Cześć, jestem Grzegorz Krzemiński, prowadzę Rodomaniaków. W ramach Rodomaniaków prowadzimy też parę webinarów naszych, darmowych, czasem płatnych, o których, na których rozmawiamy o takich bardzo istotnych tematach związanych z branżą bezpieczeństwa danych osobowych. Niektóre osoby mówią o ochronie danych osobowych. Chciałem tylko przypomnieć, że ochrona danych osobowych to jest system, który zapewnia bezpieczeństwo danych osobowych, a artykuł trzydziesty drugi RODO mówi o bezpieczeństwie danych osobowych. Na ostatnim naszym spotkaniu rozmawialiśmy o tym, czy to audyt jest zdalny. Czy audyt jest zdalny, czy jest lokalny. Od dwudziestu lat, jak audytuję, powiem szczerze, że osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent czy sześćdziesiąt procent czasem na dużych zakładach przemysłowych, gdzie mieliśmy bardzo takie, powiedzmy, twarde bezpieczeństwo atmosfery wybuchowej i tym podobne rzeczy, no to było wtedy mniej, ale te sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent było zawsze wykonywane metodami zdalnymi. Jeżeli otrzymywaliśmy dokumentację systemową, dokumentację systemu zarządzania bezpieczeństwem, procedury, dokumenty typu plany, regulaminy, polityki, zawsze je analizowaliśmy zdalnie. Mało tego, bywało tak, że bardzo często dzwoniliśmy do osoby, pytaliśmy, co tak naprawdę jest wyrażone w danym dokumencie, co rozumiała, w jaki sposób, czy ma jeszcze jakieś dokumenty dodatkowe. Wszystko to było zdalnie. Mało tego, jak pojechaliśmy już na obiekt, obejrzeliśmy sobie wszystko, co tam na obiekcie mogliśmy sobie obejrzeć, wracaliśmy do biura, czy do hotelu, czy, czy, czy do naszych lokalizacji i wykonywaliśmy znów ocenę dokumentów czy dowodów metodami zdalnymi. Analizowaliśmy dokumentację, dzwoniliśmy, rozmawialiśmy. Dziś za sprawą kowida pojawia się jakieś dziwne określenie, które nazywa się audytem zdalnym. Audyt zdalny RODO, audyt zdalny bezpieczeństwa informacji, audyt zdalny B H P. Powiem szczerze, że to jest dość dziwne, bo tak naprawdę, tak jak powiedziałem, na lokalizacji jesteśmy przez parę godzin, dosłownie przez parę godzin, a cały audyt trwa kilka dni. Na Rodomaniakach w ostatnim czasie, na naszym ostatnim webinarze, porozmawialiśmy sobie na temat tego, czy to audyt jest zdalny, czy metody są zdalne oraz czym może grozić nazwanie konkretnego audytu, który po prostu jest wykonany w stu procentach metodami zdalnymi, audytem zdalnym. Nie audytem jako audytem, tylko audytem zdalnym. Zapraszam Was do zapoznania się z naszą prezentacją, w ramach której opowiedzieliśmy parę rzeczy i pokazaliśmy tak naprawdę, w jaki sposób sobie poradzić z pewnymi elementami. Po pierwsze, tytułem wstępu, to już ten wstęp był, rozważaliśmy tak naprawdę, czy audyt był zdalny, czy nie. Chciałem też przypomnieć dwa zdania na temat tego, czym jest audyt i jak wygląda audyt, potem jakie są formy metody i to jest bardzo ważna tabelka, bo tak na dobrą sprawę, jak sprawdzimy, ile metod w audycie zdalnym jest niezdalna, no to się okaże, tak jak powiedziałem, od czterdziestu procent na obiektach, które są naprawdę takimi, które wymaga się tego, żeby obejrzeć, co jak wygląda, w jaki sposób, do dziesięciu procent na obiektach, w których tak naprawdę większość czynności jest wykonywanych przez pracowników przy biurku.
Potem porozmawialiśmy sobie o metodzie, sposobie bardziej na to, żeby uwiarygodnić audyt wykonany w stu procentach metodami zdalnymi. Z naszej strony, z, z zespołu Audyt Bezpieczeństwa Pro, czyli audyt, takiego zespołu, który rozwija metodykę audytu bezpieczeństwa, zaproponowaliśmy dwie metody. Pierwsza to substytutywność z opisaniem i wskazaniem uzasadnienia, dlaczego ta metoda substytutywna jest uznawana, a druga, jeżeli nie jesteśmy w stanie uznać metody substytutywnej, czyli zastępującej innej metody, która dostarcza nam dokładnie tych samych informacji, co inny dowód z audytu, to wtedy potrzebujemy dowodów komplementarnych, czyli takich, które pozyskują informacje potwierdzające te, które są zawarte w dowodzie głównym. Czy to będzie wywiad, czy to będzie obserwacja, czy to będzie analiza dokumentacji. Na samym końcu chciałbym Wam opowiedzieć o tym, na co uważać i dlaczego właśnie nie nazywać audytu zdalnym, tylko dlatego, że jest wykonany w stu procentach metodami zdalnymi. Jeżeli chodzi o kwestię audytu, rozumienie potoczne ma kilka definicji. Te kilka definicji jest pozyskanych z Wikipedii, z różnych stron. Niestety problemem jest to, że coraz więcej tych definicji się pojawia, coraz więcej tych definicji potrafi się pojawić też w przepisach prawa. Mamy audyt zakrętów, mamy audyty energetyczne, mamy audyty półek sklepowych, mimo że tak naprawdę nie są to audyty, a są to usługi doradcze o charakterze zgromadzenia pewnych informacji i potem dostarczenia wytycznych do tego, w jaki sposób robić, mało tego wdrożenia tych wytycznych. Pracując w Wielkiej Brytanii na coś takiego mówiliśmy survey, czyli taka, taka ankieta potrzeb, ewentualnie gap analysis, czyli ankieta luk, czyli między tym, jaki jest stan wymagany przez konkretny przepis prawa, kryterium, czyli zbiór wymagań w postaci na przykład standardu, czy to I S O dwadzieścia siedem tysięcy, czy to jakiegokolwiek innego. Ta gap analysis mówiła nam, gdzie dziś jesteśmy, a gdzie powinniśmy być zgodnie ze standardem. Na dzień dzisiejszy wiele osób na to, na to mówi audyt, mało tego, audytem nazywa też to, że ktoś napisze procedury, polityki i tym podobne rzeczy. To nie jest prawidłowe, to już nie jest audyt. Idąc dalej, kolejne definicje jeszcze audytu, które możecie znaleźć na stronach, na wiki, na różnych takich miejscach, ale ostatnia tak naprawdę, to jest jeszcze przedostatnia, to jest audyt wewnętrzny, to jest z ustawy o finansach publicznych, zdaje się artykuł dwieście siedemdziesiąt dwa, który mówi o tym, czym jest audyt wewnętrzny w jednostkach sektora finansów publicznych, a na samym końcu polecam tą część, która jest definicją E S S A. Wypracowaliśmy po prostu jednozdaniową definicję. Ocena zgodności zaprojektowanego, to jest pierwsza rzecz, bo musi być zaprojektowany, musi być projektant, oraz wdrożonego, czyli to musi zacząć działać, funkcjonować systemu z wymaganiami. I to jest najprostsza definicja, jakiej, jakiej można użyć tak naprawdę, jaką proponujemy, żeby użyć, bo tak na dobrą sprawę, jeżeli podstawimy wymagania zawarte w RODO, to mamy pierwszy szereg wymagań. Jeżeli podstawimy wymagania zawarte w UODO, mamy drugą, drugie kryterium, czyli zbiór wymagań. Jeżeli do tego będziemy mieć na przykład cztery umowy powierzenia przetwarzania danych osobowych, wciągamy te cztery umowy powierzenia przetwarzania danych osobowych jako kryterium, ale to nadal będzie badanie na zgodność z wymaganiami, tak? Dlatego definicja prosta, wypracowana przez dwadzieścia lat i ponad sześćset audytów, które zrealizowałem, wydaje mi się, że jest taką definicją, która odpowie na wszystkie potrzeby audytorów.
Jeżeli chodzi o kwestię metod audytu, czyli to, co było clue i co jest clue definicji metody, przepraszam, audytu zdalnego, to jest to, że tak na dobrą sprawę, patrząc przez pryzmat tej tabelki, jest tylko jedna metoda nie do zastąpienia, tak jeden do jeden. Oczywiście tam kwestia wiarygodności dokumentów, o której za chwilkę powiem, czy wiarygodności gromadzenia dowodów, czy wiarygodności strony drugiej, to, to, to jest druga kwestia. Pierwsza kwestia to jest taka, że jeżeli mamy audyt wykonywany na miejscu z interakcją osobową, to tak naprawdę, to tak naprawdę, słuchajcie, nie mamy wizyty na miejscu, tylko i wyłącznie. Tylko na miejscu nie jesteśmy w stanie wykonać wizyty, w której sobie idziemy i sobie oglądamy coś. Ja to nazywam e, ściany do mnie mówią. Wchodzę na audyt e, na bazie tak naprawdę doświadczenia, tylko zrozummy dobrze doświadczenie. Jeżeli pięćdziesiąt razy widziałem na jakimś obiekcie jakiś problem związany, nie wiem, z bezpieczeństwem pożarowym, niedomykaniem drzwi, e, które skutkują potem zagrożeniem, zniszczeniem danych osobowych czy serwerowni, czy widziałem wielokrotnie na przykład niewygaszane monitory, no to w momencie, kiedy wchodzę na konkretny audyt i zauważam pewne podobne okoliczności, to po prostu je zauważam. To jest to właśnie doświadczenie. Natomiast wracając tak naprawdę do metod audytu, to jedyna metoda audytu to jest to, że mnie tam nie ma. Pytanie, czy muszę być? Czy naprawdę muszę być na miejscu, żeby wszystko potwierdzić? Wracamy do kwestii zaufania. Proszę Państwa, audyt nie jest polowaniem. To nie jest poszukiwanie niezgodności, to nie jest wytykanie komuś czegoś. To nie jest założenie, że konkretny system czy konkretna firma na pewno gdzieś niedobrze działa, a ja muszę to znaleźć, gdzie niedobrze działa. To nie tak. To nie tak. Poszukujmy tego, czy system ma sens, czy on będzie działać, czy wdrożone rozwiązania na dzień dzisiejszy dają skutek taki, jaki powinien być, czy te rozwiązania w dniu jutrzejszym również będą działać i czy zmiana na przykład profilu też spowod- nie spowoduje jakiegoś dużego dramatu i obecny system pozwoli sobie poradzić z nowymi wymaganiami, nową podstawą prawną, nowym zakresem danych osobowych i tak dalej, i tak dalej. Przechodząc do tak naprawdę kwestii metod i planowania, zobaczcie, że stoi przed nami jako audytorami pewne wyzwanie. Na dzień dzisiejszy to już nie jest tak, że przeanalizujemy sobie dokumentację w fazie pierwszej, tak? Może zróbmy od początku do końca. Po pierwsze mamy zakres audytu i cel audytu. Jeżeli wiemy, jaki jest zakres, cel audytu, w tym momencie wiemy, jakie mamy kryteria zewnętrzne, czyli przepisy prawa, oraz kryteria wewnętrzne, czyli dokumenty systemowe. One nie zawsze muszą się tak samo nazywać, więc wniosek o dokumenty jest taki, że podaje zakres dokumentu, który poprosimy, zakres dokumentu systemowego typu polityka bezpieczeństwa danych osobowych, czy instrukcja zarządzania systemem informatycznym po staremu, czy jakiekolwiek polityki backupu, czy instrukcje backupu, nie nazywamy tego. Mówimy, jaki zakres dokumentów żądamy. I to są nasze kryteria wewnętrzne. Innymi słowy, po określeniu celu audytu, zakresu audytu, wiemy, jakie są kryteria, a uzupełniamy sobie o kryteria wewnętrzne, czyli wszystkie dokumenty, które w firmie funkcjonują i ustanawiają system.
Jeżeli już to wszystko otrzymamy, to tak naprawdę dokonujemy pewnej oceny. Ocena jest na zgodność z przepisami prawa, czyli na, na kryteria zewnętrzne oraz, uwaga, na umowy na przykład, bo to jest kryterium też zewnętrzno-wewnętrzne, można by było powiedzieć, ale tak naprawdę tam są pewne elementy, które są po stronie strony drugiej, czyli naszego kontrahenta. Jak już to wszystko sobie wiemy, planujemy sobie fazę drugą audytu, czyli oceniliśmy, czy to wszystko jest ze sobą zgodne, czy ma sens ręce i nogi, czy nie ma jakichś tam powiedzmy problemów i wtedy jedziemy na obiekt. Tylko, czy naprawdę musimy pojechać na obiekt? Oczywiście, jeżeli założymy to, o czym powiedziałem, pewien stopień nieufności, czy też co do zasady sto procent nieufności, bo tak wiem, że tak wielu, wielu audytorów pracuje, że mają sto procent nieufności, bo na pewno ściemniają, na pewno coś jest nie tak. Tak się nie pracuje. Tak się nie pracuje. Jeżeli przyjmiecie tą troszeczkę inną formę, że jednak mimo wszystko jest dobrze, jest fajnie, to poszukajcie po prostu różnych metod, które będą pozwalały Wam zastąpić te metody, gdybyście byli na miejscu. Dla mnie naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby wypełnić listę kontrolną, siedząc tak jak z Wami teraz siedzę, przed Teamsami, ClickMeetingiem czy, czy, czy czymkolwiek, Zoomem, jakkolwiek to nazwać, system, systemem komunikacji elektronicznej, w którym jest interakcja, żeby człowiek mi wypełnił czy wyświetlił to, co ma na ekranie, no bo dokumenty z reguły, zanim się wydrukuje, to są pewnymi dokumentami, tak? Najczęściej są też z P D F-ami, P D F-ami czy, czy, czy nawet dokumentami P D F-owymi podpisanymi elektronicznie. Niech mi wyświetli, jak to wygląda. Ja sobie chętnie to przeczytam, zobaczę, zrobię sobie z tego notatki, wypełnię sobie swoją listę kontrolną. Rozmawiać też mogę przecież w taki sam sposób. Czego brakuje? Brakuje tylko wizji lokalnej. Tylko tego, żebyśmy sobie poszli, obejrzeli pewne rzeczy. I tego nam brakuje. Żeby tak na dobrą sprawę dobrze wykonać audyt, to musimy się zastanowić, czy tu będzie substytut, czyli czy zastąpimy metodę co najmniej w osiemdziesięciu procentach skuteczności inną metodą, czyli właśnie taką zdalną, czy nie jesteśmy w stanie tego zrobić, wtedy powinniśmy uzupełnić. Substytut już opowiedziałem, tak naprawdę czat, tak naprawdę rozmowa wideo zastępuje nam wprost i niemalże w stu procentach normalną rozmowę, którą byśmy wykonali, będąc na miejscu. Oczywiście nie będziemy widzieć, jak osoba się zachowuje, chyba że, uwaga, to taka podpowiedź, zastosujemy dwie kamery. Pierwszą kamerę na pomieszczenie, w którym jest audytowanie, przepraszam, w którym są osoby audytowane, w którym są dokumenty zgromadzone, widzimy, jak to wszystko wygląda i to jest pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić. A druga kamera to jest właśnie ta, która jest kamerą w laptopie w osoby, z którą rozmawiamy. Dzięki temu tak naprawdę mamy pełen obraz, tak jakbyśmy tam byli. Więc nie ma, nie ma, nie ma tak naprawdę żadnej podstawy, żeby, żeby nie uznać takiego dowodu z wywiadu. Będziemy widzieć, że człowiek wyciągnął nam dokument z konkretnego skoroszytu czy z konkretnego folderu, zeskanował i wysłał. Widzimy to, mamy to udokumentowane, prawda? Więc tutaj nie ma żadnego problemu. Oczywiście drugim problemem, czy też problemem, czy też sposobem na, na, na rozwiązanie problemu jest komplementarność pewnych rzeczy. W jednym z artykułów, gdzie ostatnio pisaliśmy na temat audytu, zdalnego, metod zdalnych zastępowanych metodami, przepraszam, metod lokalnych wykonywanych na miejscu zastępowanych metodami zdalnymi, wskazaliśmy właśnie taką komplementarność. Ta komplementarność na przykład może być wykorzystana w taki sposób, że jeżeli ktoś nam deklaruje, że wszystkie osoby zapoznały się z instrukcjami, realizują te instrukcje, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po pierwsze zobaczyć tą listę, czy ona rzeczywiście wygląda tak, jakbyśmy byli na miejscu. Uzupełnili ją o wywiad z tą osobą, a dodatkowo poprosili o sposób obsługi, na przykład naruszenia ochrony danych osobowych. Po prostu od nas, audytorów, zależy to, jak uzupełnimy sobie pewne badania, które musimy wykonać zdalnie, bo się nie da pojechać, po prostu nie damy rady pojechać, nikt nas nie wpuści, w jaki sposób uzupełnić i zrobić to w taki sposób, że daną informację, czy też dany obraz sytuacji przedstawi nam nie jeden dowód z audytu, tylko dwa lub trzy dowody z audytu. I to jest komplementarność, czyli tak naprawdę uzupełnienie tego wszystkiego, co mamy z dowodu pierwotnego, źródłowego. Dalej wykonaliśmy sobie ćwiczenia, już dzisiaj nie będę Wam o tych ćwiczeniach opowiadać. Uczestnicy otrzymali te ćwiczenia już wypełnione na bazie tego, co rozmawialiśmy na, na naszym spotkaniu. Drugie ćwiczenie to było substytutywność, czyli porównanie tego, czy jesteśmy w stanie zastąpić. I tak na, naprawdę prawie na tym skończyliśmy nasze spotkanie. Dlaczego prawie? Dlatego, że proszę Państwa, jest bardzo ważna rzecz, dlaczego nie nadużywać słowa audyt zdalny. Nie wiem, jak to odbiorą na dzień dzisiejszy organy nadzorcze. Nie mówię tylko o naszym prezesie Urzędu Ochrony Danych Osobowych, mówię o wszystkich pozostałych, które są w Polsce czy też za granicą. Ja nie wiem, w jaki sposób będą podchodzić do tego, że będzie na stronie tytułowej napisane audyt zdalny. Tym bardziej, że tak na dobrą sprawę nie jestem pewien, czy krzywdy nie wyrządzacie własnej firmie, tudzież własnym klientom, pamiętając o tym, że siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, czasem nawet dziewięćdziesiąt procent audytu i tak zawsze było wykonywane metodami zdalnymi. Zastanówcie się nad tym, bo to może być ogromnym problemem. Dlaczego? Dlaczego po prostu nazwaliście coś audytem zdalnym, gdzie i tak siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, nie wiem, większość roboty wykonywaliście metodami zdalnymi? Przepraszam, ale jeżeli ja jeździłem na fabryki i robiliśmy duże fabryki, ateksy, czy atmosfery wybuchowej, tym podobne rzeczy i na fabryce spędzaliśmy półtora dnia maksymalnie, a cały audyt trwał dziesięć dni, no to ja bym się nie odważył nazwać go audytem zdalnym. Pytanie, gdzie będzie teraz ta granica, kiedy audyt będzie zdalny, kiedy będzie lokalny, kiedy będzie tradycyjny, nawet nie mam pomysłu, jak to nazwać. Proszę Państwa, wykonujemy cały czas te same metody, te same audyty, cały czas te audyty są takie same, jedyne, jedyna różnica jest taka, że w wielu przypadkach niestety musimy, w wielu, w kilku przypadkach musimy zastąpić metody z, na miejscu z interakcją audytora lub bez interakcji audytora, musimy zastąpić metodami zdalnymi. Na to macie rozwiązanie, które podałem dzisiaj, czyli zastosowanie metody substytutywnej, czyli porównania metod i wiarygodności dowodu, który zbieramy metodą zdalną, ewentualnie druga metoda, jeżeli nie jesteśmy w stanie tego zrobić, uzyskać odpowiedniego poziomu ufności do dowodu z audytu, wtedy stosujemy metody komplementarne i opisujemy, że stan, który został zastany, który został stwierdzony na podstawie jednego z dowodów z audytu, czy z jednym, pozyskany jedną z metod audytu, potwierdziliśmy trzema, czterema, pięcioma. Nasza większa robota tak naprawdę biurowa i nic więcej. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do śledzenia.